Policja jest e, potrzebna. Dużo policjantów na ulicy robi tą robotę. No, nie wyobrażamy sobie dwóch dni, żeby policji miało nie być, nawet jednego. I fakt, oni są też ciężko obciążeni. Ja wiesz, ja to widziałem tą znowuż przy tej, w tej komendzie głównej. To jest, y, to jest ta właśnie największa bolączka. No wszędzie te, też się zda, ogólnie ta, ten system, ta statystyka, to wszystko też jest chore. To jest nastawione na bardziej, na nie wiem, jakimś jest celem samym w sobie, bardziej na, na zgnębienie tego obywatela, wiesz, no ta, taki ten y, system nie jest tak nastawiony, żeby, wiesz, na jakąś tam wykrywalność, na jakość, yy, tylko wiesz, no już dochodzi do takich, wiesz, no takich, y, no tak jak to z takich będę to też na wywiadzie chcę poruszyć, z tymi kolega opowiedział tą historię, co z nim miałem ten wywiad odnośnie tych sześćdziesiątek, no to mi opowiedział yy, historię, że porwali dziadka i tam coś nieudolnie robili z podsłuchami, z tego, wiesz, bo nie napisali. I w końcu znaleźli tego tydzień później tego dziadka zamordowanego w bagażniku w aucie. I oni ten, zaraz sprawcę ujęli następnego dnia i się cieszą, ale zrobiliśmy wynik, ale roboty, będziemy mieli premię i się cieszą. I dopiero ten mój kolega mówi, że no chyba was y, pojebało panowie, no pierwsze to powinniśmy y, uprowadzonego uratować, a nie wykrywać sprawcę. A oni się cieszą, wiesz, ten nieżywy dziadek, a oni się cieszą, że yy, że ten, że że mają sprawę, że premię dostaną, nie? Więc to jest już do takich patologii dochodzi, a z drugiej strony no każdy jest mądry też na temat tego, ma w dupie tą policję, dopóki go, wiesz, to nie dotyczy, a jednak wzrasta ta przestępczość, mamy coraz więcej y, imigrantów, wiesz, no już są tam duże, mocne struktury. I, a mówię już o takich nawet zwykłych, y, wiesz, y, przestępstwach, no nie wiem, no kurde, na przykład jak u mnie na komisariacie ukradli rower i ktoś musiał sam do nas zadzwonić, że w Lombardzie naprzeciwko komisariatu dosłownie prowadziłem ten rower, jest ten rower, co komuś mu ukradli, nie? Więc wiesz, więc to <laughs> to wiesz, to są, wiesz, i, i do, to jest, y, no system jest tak, wiesz, no policjanci czy są winni? W większości nie są, no bo wiesz, no to jest, y, to już taka jest, już nawet nie chcę, to jest wstyd mówić, że nieraz na, na, na czterdzieści tysięcy to masz patrol jednego dzielnicowego, który jeździ w patrolu, bo nikt nie chce przychodzić do tej instytucji, albo dwie osoby w jakimś zdezelowanym aucie, nie? Y, To jest, y, no tu długo, długo by wymieniać, nie?